Nie uwierzycie, jak jestem asem.
Mm, ja myślę, że wszyscy właśnie uwierzą.
Kupię.
I w tym jest problem największy, że właśnie wszyscy w to uwierzą.
Kupiłem nowy mikrofon. Elegancki, taki wielki, że super było.
Wypasiony, taki wiecie.
Naprawdę fajny. No.
Ile był czasu?
Jeden dzień.
Jeden dzień.
Dzisiaj Ala mówi, daj mikrofon, szukam, szukam. Ty, nie mam. Gdzieś mi musiał wypaść.
Jezu, który to już jest twój mikrofon, który zgubiłeś? Piąty?
<laughs> No, ale dlatego, dlatego właśnie lecimy teraz do Kolumbii, do Bogoty.
Piąty? Szósty?
Mamy tam dwanaście godzin, e, żeby coś pozwiedzać. E, no i w tym czasie będzie trzeba też e, znaleźć nowy.
Kupić kolejny mikrofon.
<laughs> Kupić fajny, żebyście mieli dobry dźwięk. Bo wiecie co, dużo osób narzekało, że wcześniej e, w odcinkach były problemy z dźwiękiem. My mieliśmy mikrofony, tylko my nie wiedzieliśmy, że te mikrofony źle nagrywają. I my nagraliśmy parę odcinków nieświadomi tego, że one po prostu tak źle dźwięk nagrywały.
Że one po prostu łapały za dużo dookoła, no nie?
No, za dużo dookoła i jak ktoś z tyłu, to już w ogóle nie łapał, takie trochę były w kit, no.
Jak mówiliśmy, tylko... Ale ten był super.
Ten był świetny? A, był, był, dokładnie.
Był. Przez jeden dzień.
Był, <laughs> był. Trzy godziny staliśmy na płycie lotniska. Zdążyliśmy się wyspać. Staliśmy i dalej tu byliśmy. I teraz dopiero zaczynamy ruszać. A w sumie to dziesięć minut przed trzema godzinami. Eee, nie wiem, czy tutaj to prawo też obowiązuje, że jeżeli jest powyżej trzech godzin opóźnienie, to muszą zapłacić. No ale chyba tak, skoro tak nagle powiedział, że ruszamy. Chwilę przed tym czasem. A najgorsze jest to, że straciliśmy trzy godziny w Kolumbii, które mogliśmy super tam wykorzystać w Bogocie.
No. I jeszcze trzeba mieć masę.
Jeszcze trzeba mieć maseczki założone, czujecie? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem to założone. I tak będę miał to na brodzie, ale...
Uszy bolą.
Ale trzeba mieć. Welcome to Colombia, the most welcoming place on earth. Jakbyście chcieli zostawić sobie bagaż, jak będziecie mieli na przykład tutaj długie międzylądowanie, e, albo będziecie musieli szybciej zostawić, albo będziecie mieli cały dzień, wiecie, jakoś tak mniej więcej. Przy wejściu numer jeden, cyk, Czekajcie, czekajcie. O, jest. <laughs> Tutaj macie taki sklepik i tu można zostawiać za piętnaście tysięcy, to jest jakieś ponad piętnaście złotych. Każdy bagaż prześwietlają, zanim wezmą. Każdemu robią zdjęcie dokumentu, osoby. Wiecie, to jest Kolumbia. <laughs> Siema, witam z Kolumbii, a witam ponownie, ponieważ już tutaj byłem dwa lata temu razem z Polem, zwiedzaliśmy ten piękny kraj. Jesteśmy właśnie teraz w Bogocie. Powiedzcie mi, z czym wam się kojarzy Kolumbia? No jak to się, wiadomo, dobrym jedzeniem i pięknymi kobietami. <laughs> Wiem, że wielu z was pomyślało o czymś złym, ale się możecie mylić. Tak naprawdę tutaj oczywiście większość tego pochodzi z Kolumbii, o czym pomyśleliście właśnie teraz. Ale nie ma tak, że sprzedają to wszędzie. Nie dostaniecie tego na każdym kroku, żebyście sobie nie myśleli. Przez trzy tygodnie, jak tutaj podróżowałem, oczywiście jak ktoś nie widział, zapraszam na serię po Kolumbii. Ani raz nikt z ulicy nie podszedł i nie zapytał, czy coś chcemy kupić. Tak to tu nie wygląda. Dzisiaj w tym odcinku opowiem wam trochę więcej właśnie jak wygląda Bogota. A jak ktoś ogląda moje poprzednie odcinki, to wie, że jest tutaj świetnie, chociaż jest to najsłabsze miasto, które odwiedziliśmy. Jest dużo więcej, dużo ładniejszych. Eee, ale jak ktoś nie widział, to zapraszam. Ale pięknie trafiliśmy akurat na Golden Hour. E, co jest pani Lamo? Ty jakie ma oczy, ty. <laughs> Hello, thank you, thank you. <laughs> Thank you. Tam kolejna. Co jest, Lamo? To.
Co to jest?
Owoce. To jest przepyszne.
Co to jest?
To są zmielone owoce po prostu.
Nie wygląda ładnie.
Prze... Ale to jest przepyszne, gwarantuję ci. To był mój ulubiony napój z Kolumbii. Po prostu zm- zmiksowane owoce, ale są tak pyszne.
Wygląda słabo.
Mm.
Daj mi spróbować.
Próbuj. Nie smakuje ci to? Zarąbiste to jest. Banany. Banany takie będziemy jeść do obiadu.
Los invitamos para que adquieran este momento el maravilloso aceite elaborado a base de coca y
Ella sabe que yo no estoy jugando, que quiero algo más, no solo sexo. Como que no fue? Si yo recuerdo que fue ayer, un par de tragos después pa'l cuarto.
Pamiątki. Hola. <laughs> Pablito. Jeju, jak to dobrze było wrócić znowu.
Chciał mi e, wcisnąć, jak to się mówi, polish shoes, to, e, jak to się mówi, polerowanie butów moich.
Polerować, no.
I one tego nie
A, Donny, thank you.
Yo le regalo.
Donny, thank you.
Le regalo la muestra a ti, amigo.
Thank you, thank you. No, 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 thank you. Dobra, jesteśmy teraz na La Candelaria, czyli najbardziej e, no w takim centrum po prostu. Tutaj, gdzie mieszkają turyści, gdzie jest dużo hosteli, dużo sklepów. Tutaj jest bezpiecznie. Ta główna ulica, e, to jest chyba Carrera siódma, oddziela właśnie zachód od wschodu. Zachód jest niebezpieczny. Tam turyści się powi- nie powinni zapuszczać, chociaż jak my byliśmy z Polem, to się oczywiście zapuszczaliśmy. Wschód jest całkiem spoko. Na zachodniej stronie jest właśnie y, jedna dzielnica, jedną z najbardziej niebezpiecznych ulic. Właśnie tam na zachodzie jest Santa Fe, czyli ulica, gdzie właśnie pani, jak powiedziałem tą nazwę, pani się odwróciła od razu, bo to jest jedna z najniebezpieczniejszych tutaj miejsc. My byliśmy na tej dzielnicy, zrobiliśmy odcinek z tego miejsca. Dzisiaj już drugi raz nie będziemy tam szli, ponieważ mamy mało czasu. Nasz samolot się spóźnił i nie możemy sobie na to pozwolić, a mieliśmy iść tam nakręcić odcinek. Niestety się nie uda, ale odsyłam was do odcinka tutaj albo tutaj. Grzesiu wam wstawi kartę, będziecie mogli zobaczyć. E, jest to ulica, na której po prostu stoją dziesiątki dziewczyn. Tam policja w ogóle się nie zapuści.
I ty mnie tak chcia- tam chciałeś mnie zabrać?
Żebyś zobaczyła.
<laughs> Okej.
Tam po prostu stoją dziesiątki dziewczyn, wiele z nich jest zmuszanych, wiele nie. Po prostu robią, tam można kupić wszystko, wszystkie dragi, jak nie potrzebujecie i tak dalej. Głównie na ulicach nie jest to łatwe, żeby tak dostać od byle kogo. Tam inaczej prawo panuje, tam można, tam nawet tak policja za bardzo się też nie zapuszcza, bo jest po prostu, no jest niebezpieczne, tam jest, mają swoje prawa.
Czyli powinnam dziękować naszym liniom lotniczym, że się spóźniły i tam nie będę, tak?
Nie, nam by tam chyba nic nie groziło.
Chyba. <laughs>
<laughs> To by się okazało. Nie no, jakbyśmy ostatnio tak przemykaliśmy. Także wiesz, tam się nie wyciąga aparatów, telefonów, nie nosi się pieniędzy przy sobie, bo je po prostu można stracić. Ale znam osoby, które normalnie tam były, nic im się nie działo. I tak, no, dobra, idziemy dalej.
Literatura, libro, libros.
Co do właśnie kobiet w Kolumbii, z racji tego, że mi się podoba tylko jedna dziewczyna. <laughs>
Czego chcesz ode mnie?
Ale za to Ala wam może powiedzieć, gdzie są najpiękniejsze kobiety w Kolumbii. Ja oczywiście zanim poznałem, ale też tak uważałem, że to jest Kolumbia i Wenezuela.
Dobra już, enough, weźcie, dobra.
<laughs> Teraz mi się podoba.
Wszyscy żygamy tęczą w tym momencie.
Dobra, w Kolumbii i Wenezueli są naprawdę piękne kobiety. Nie wiem, jak będzie w innych krajach Ameryki Południowej, bo jeszcze nie byłem w Brazylii, byłem, no to też oczywiście było spoko i tak dalej, ale tutaj one były takie troszkę wyjątkowe. Oczywiście nie wszystkie, bo dużo jest po prostu małych i grubych. No one tak to wyglądają. No co, no, no co?
Boże.
No, no tak jest, no. Kto był, to wie. Co, co ja mam? To, to nie, nie będę jakiejś poprawności politycznej. Nie będę... A, <laughs> powiedziała mi, może uważa na telefon. No, to trzeba uważać. No ale tak jest. Ale ma czapy. <laughs> Tak z Harry'ego Pottera, ala.
Tylko po co to mieć na głowie?
Nie wiem. Tego nie wiem. Banana. Co oni to robią?
Pija nam mówiła coś italiano, że to są właśnie ciepłe lody.
Tak? Spróbujemy?
Jest to dla mnie nie ma nic gorszego niż ciepłe lody. To jest tak obrzydliwe.
Ja lubię.
Co ty gadasz?
Hot dogi, kiełbaski. Kolejna ważna rzecz, jaką powinniście wiedzieć przyjeżdżając do Ameryki Południowej, to jest to, że bez hiszpańskiego naprawdę możecie mieć bardzo kiepsko tu. Bardzo, bardzo. Ja mam po swoim doświadczeniu, wiem jak podróżowałem po Ameryce Południowej, podróżowałem z Polem, Polo mówił po hiszpańsku, dawał sobie radę bez problemu. Ja miałem duże problemy, bo po prostu po angielsku to dużo, no, większość osób nie mówi po angielsku, a reszta nie chce mówić po angielsku. Także hiszpański naprawdę warto chociaż paru słów się nauczyć, żeby sobie poradzić.
Jezu, ja się tego uczyłam.
Jakby ktoś się chciał mnie pyta, zapytać, jak mi idzie z moim hiszpańskim, bo zapowiadałem, że w mojej, mojej ostatniej podróży po, po e, Ameryce Południowej będę się uczył dużo. No, nie miałem czasu.
Weźcie, nic mi nie mówcie, ja się uczyłam rok. Wydałam tysiąc dwieście złotych na kurs. Ale może teraz szybciej.
Nie, nie, ale jak to już będziemy, to będziemy szybciej łapać, bo
Tak, szybciej. No ja coś tam, ja coś tam, znaczy rozumieć to jeszcze w miarę rozumiem. Gorzej z mówieniem.
damy sobie radę. Co, jesteśmy właśnie teraz pod Muzeum Złota. E, nie wiem, jak jest teraz, jakbyśmy ostatnio, to trzeba było się dużo wcześniej zapisywać w ogóle, żeby tutaj wejść. Miejsca są ograniczone. Podobno bardzo, bardzo warto.
W Bogocie ogólnie jest tak, że po zmroku lepiej nie wychodzić wszędzie. No bo wiadomo, Ameryka Południowa też może być niebezpieczne. Ja ogólnie uważam, że Kolumbia była bezpieczna, jak tutaj zwiedzaliśmy.
Dla ciebie, Piotr, wiesz, pamiętaj, że inaczej ty to odbi- byś odbierał niż ja, załóżmy, no nie?
No to na pewno, no. Ale ja uważam, że dla mnie była bezpieczna. <laughs> I bardzo dobrze się tu czułem i ani raz nie czułem żadnego zagrożenia przede wszystkim. Chodź tędy, tędy, tędy. Byś po tych strzałach szła? Jest tak tu nalane, że szok. Śmierdzi tak okropnie, że jeszcze większy szok. Tak jak wam mówiłem. My widzieliśmy w Kolumbii, jak byliśmy różne sytuacje, na przykład pod hostelem e, dwa żule się biły, jeden drugiego walnął nożem. Afera jak nie wiem, ale to było w Santa Marta. Tutaj widzieliśmy dokładnie w tym miejscu, w którym stoimy, e, jak dwóch gości e, goniło się z nożami. No też się działo. E, jak byliśmy e, w Barranquilli, to dzień przed naszym przyjazdem e, wybuchła bomba e, w kantorze, ale to były ich, tam wiecie, coś między nimi po prostu. Ale żeby turystom się tu coś działo, nie słyszałem. Jeśli ktoś ma, ma, ma wiedzę na ten temat i słyszał, żeby komukolwiek, albo komuś z was się coś stało, muszę się rozglądać. <laughs> Wiecie jak jest. Ktoś nas powiedział, uważajcie na telefon. To nie to, co w Brazylii. W Brazylii naprawdę uważałem. Tutaj się już tak bardzo nie, nie martwię tym. Ale wiecie jak jest. Nie chciałem stawić telefonu, bo to jest moja praca, moje narzędzie pracy. Słabo by było. Strasznie. Podoba ci się to?
Akurat ten fragment, w którym teraz idziemy, tak średnio, ale ogólnie tak.
I śmierdzi moczem.
<laughs> Ale ogólnie tak, tak, fajny vibe.
<laughs> Nie.
Podoba mi się.
Kiedyś, ale wezmę na dłużej, żeby zwiedzić większość Kolumbii, bo dla mnie Kolumbia była naprawdę świetna. Mi się tu bardzo, ale to bardzo podobało. I na pewno jeszcze wrócę.
No, jeden dzień to jest, wiesz, to nie da się tak jakby poczuć w ogóle tego klimatu, no nie?
No i jeszcze mieliśmy, jeszcze mieliśmy więcej mieć czasu.
O, to chyba jest obozowisko bezdomnych.
Nie no, pan sprzedawał chyba jakieś stare te, ale to jest ładne. To wygląda bardzo ładnie. No. Jesteśmy na głównym skrzyżowaniu. Czekaj, chodź szybko przejdziemy. Ile tu jest ludzi wszędzie. Ale chodź szybko przejdziemy. Tam z Polem chodziliśmy jeść. <laughs> Nie pamiętam, jak się nazywał ten posiłek, ale było tanie, nawalone wszystkiego po prostu. A może tam pójdziemy? Gdzie, gdzie Ala mamy dalej iść? To jest główne skrzyżowanie.
Tak, tak, to jest główne skrzyżowanie, to jeszcze kawałek.
Ale jest trochę chaos jak w Azji, nie?
Właśnie nie.
Dużo się dzieje. No nie tak samo, ale też się dzieje, bo tu nie ma tuk-tuków i dlatego. Spróbujemy taki przystanek. Ja oczywiście dojadłem. What the name of this? What's the name of this? Eee... A, pan nie rozumie.
Arepa de chocolo con queso.
Arepa? A, to arepa to tak? A, pan de ono.
Pan de bono.
Okej.
Arepa de huevo.
Okej. Uno, uno, uno.
Jak już doskonale wiecie, lubimy jeść.
Lubimy bardzo.
Dlatego w każdym kraju, w każdym odcinkach musi się pojawiać typowo jedzenie z danego kraju. No a to jest, nie wiem, czy typowe na Amerykę Południową, ale no w innych krajach tego nie ma. E, tutaj tych empana, empanada mówił?
Empanada, no.
Tego jedliśmy tutaj dużo. Były dobre właśnie z kurczakiem, z wołowiną, wołowiną czy wieprzowiną? Wołowiną e, i z ziemniakami.
Wołowina raczej.
Ja z ziemniakami lubiłem najbardziej. No i popróbujemy, no. A to są te, zaraz wam powiem, kukurydziane. Tylko to inaczej wygląda, jeszcze tu jest jakaś czymś w środku.
No, jest
Nie wiem, co to jest. Czyli co?
fajna przekąska.
No.
Trochę z serem jest, nie? W środku.
To też jest na pewno z serem.
Fajne, takie delikatne.
To jest przepyszne.
Tak?
To jest na słodko.
Daj mi gryza. Na słodko?
Aha.
Ojej, no. Mm.
Bardzo dobre. Jak naleśnik z żółtym serem.
Mhm, ale na słodko.
Wygląda jak duży pierog.
Pieróg.
Pieróg. <laughs> Mm.
Ale gorące.
Też pyszniutka. To jest miks. To jest kurczak, wołowina i ryż. Za to wszystko daliśmy osiem tych, czyli to jest jakieś około dziewięć złotych.
No, jakoś między osiem a dziewięć, no.
Jakoś tak. A tutaj jest salchipapa, coś co z polem mieliśmy dużo razy. To po prostu było wszystko razem nawalone. No, można było się fajnie najeść tym bardzo. Właśnie ile ludzi w szachy sobie pyka. Z każdej strony. Ciekawe, czy mają hazardzik i zakładają się, czy po prostu sobie przychodzą pograć. Bo jest parę stolików dookoła. I tutaj po zmroku wychodzi druga część tego miasta. Pełno bezdomnych. No ale tak to jest. No. W dzień tak bardzo nie widać, bo jest bardzo dużo ludzi. No ale wieczorami już coraz bardziej. O, tam dziecko jakieś leży. Tu ludzie sprzedają wszystko chyba, co mają w domu, czego nie potrzebują.
Kto to kupuje?
Zastanawiam się, kto to kupuje właśnie, no. Bo to jest dziwne, naprawdę. No ale może widocznie ktoś kupuje. Ja mówię, Ali, kto to puszcza taką muzę? No tu jakiś gościu pieje.
Im dalej się idzie, tym widać już coraz większą biedę. Tak żałuję, że was nie mogę zabrać do tej najgorszej dzielnicy. No ale cóż.
Creepy.
Ostatnio jak tutaj byłem, no to wiadomo, jakie były czasy. Ale powiem wam, że właśnie nic nie zmieniło od tego czasu. <laughs> Tutaj w Bogocie akurat nie było widać kompletnie, żeby było coś wtedy pozamykane, albo może ja nie pamiętam. Ale chyba nie było. Szliśmy cały deptak do końca, bo tu miała być restauracja taka, która była polecana, z takim typowym, fajnym kolumbijskim... A, kolumbijskim, kolumbijskim, kolumbijskim. <laughs> Już mi się pomyliło, że jesteśmy w Argentynie. Ale to jutro dopiero. Jutro lecimy do Buenos Aires. Eee, no i później gdzie dalej to zobaczycie wszystko. No ale restauracja niestety przez to gówno całe, które było przez ostatnie dwa lata, padła. O, ale się pies na niego rzucił. No i co? I idziemy po prostu do jakiejś innej. Pójdziemy pewnie do tych, które jadłem z Polem. Eee, i spoko w sumie, nawet się cieszę. Ale...
A, ale to w ogóle jest teraz popularne. W Paryżu była taka popularna i teraz w Warszawie też zrobili taką, że takie coś, tak.
No, że takie coś jesz? Nie, ja podziękuję, ja nie jestem...
Ale słuchaj, to się sprzedaje, tak?
Ja nie jestem głodny. <laughs>
A ja chciałam do tego pójść w Paryżu.
Chcesz tu takiego? No powiem wam, że tutaj to biedę i trochę taką patolę na ulicach to widać mocno. Nie pamiętam, czy, czy to, to w sumie chyba tak było. Chyba właśnie przez to nam się za bardzo nie podobało w Bogocie, no bo tutaj było nieciekawe. W porównaniu do innych miast oczywiście Kolumbii, bo Kolumbia jest piękna i bardzo wam Kolumbię polecam. Bardzo warto przyjechać. I tak jak już mówiłem, uważam, że jest bezpieczna. Teraz to jest jeszcze inna. Eee, eee, jak to się nazywa? ¿Qué? ¿Qué nombre? Ah, esa arepa huevo. Arepa, ah, arepa. Ah, arepa, arepa.
Arepa de, arepa de huevo, arepa de huevo.
Huevo, ah. Arepa de huevo, a.
De huevo.
Z jajkiem, po prostu. Arepka z jajkiem. I jeszcze do tego są sosiki. Zaraz próbujemy. No spicy, no spicy. No picante, no picante.
No picante, no. Próbuję, jestem sama ciekawa.
Dobra.
Tak? Daj mi spróbować.
Powiem wam tak, z minuty na minutę jest coraz gorzej. Normalnie ludzie znikają z ulic i zostają już tylko ci, którzy tu mieszkają. No. Tutaj tak o drugiej w nocy sobie przejść przez całą tą ulicę to bez, bez zaczepki żadnej to chyba by się nie udało. No. <laughs> Serio. Klimat jakiś ma, ale zdecydowanie, zdecydowanie pewnie bezpiecznie jest w dzień, także... I myślę, że jak jakieś dziewczyny się zastanawiają, też poznawaliśmy tutaj w hostelach, jak byliśmy też dziewczyny normalnie, które podróżowały po Ameryce Południowej. I żadna nie opowiadała nigdy, żeby cokolwiek się wydarzyło. Ale zawsze trzeba uważać. Patrzcie, jak go policja przeszukuje. Bródka obcięta, od razu lepiej. Idziemy jeść coś. Dobra, jak już wiecie, e, lubi nas ponosić czasem przez przypadek. I zobaczyliśmy w menu taki fajny zestaw cały, że było fajne i patatas, i guacamole, i te tak takie typowo kukurydziane placki, nie pamiętam teraz jak się nazywają, plus te, no, no wszystko po trochę, mięska do tego, ale kto to zje, to ja nie wiem. I do tego musieliśmy spróbować kolumbijskiego piwka. Dobre.
Smacznego!
To nie jest chunk, ale dalej dobre. Już powrót na lotnisko, które się nazywa El Dorado. <laughs> Jak poruszacie się po e, Bogocie, pamiętajcie, że najlepiej Uberem. I przeważnie chcą gotówkę. Odrzuc- odrzucają karty, e, transakcje kartą, no bo po prostu chcą pieniądze do ręki. Teraz nam się udało, że akurat w jedną stronę chciał, każdy, za każdym razem odrzucał, no ale z powrotem się udało, że kartą zapłacone. Także spoko. Ale tu jest zimno na lotnisku, to jest masakra. Ale jutro już będziemy w Buenos Aires, a tam jest... Ile ale jest w Buenos Aires? dwadzieścia pięć już jest?
Co?
dwadzieścia pięć stopni w Buenos Aires pokazywało?
No, chyba tak.
No jakoś tak, już będzie cieplutko.
Nie mogę się doczekać, zamarzam tu.
Całe szczęście. W Nowym Jorku niby nie było źle, ale to nie było to, co będzie od jutra.
My lubimy ciepełko jednak.
Zdecydowanie.
Zobaczcie, jakie zarąbiste. Witamy w Argentynie. Bienvenidos la Argentina. No i witamy w Argentynie.
Siemka!
Właśnie wylądowaliśmy w Buenos Aires. Ale czad.
Mega, ale gorąco?
O, nareszcie.
Gorąco i śmierdząco, bo się nie myliśmy od dwóch dni.
Nareszcie gorąco, od nas śmierdząco. Nie, jak dwa dni, wczoraj tylko.
No, to dwa dni temu się myłeś, tak?
Ale wieczorem, czyli wczoraj tylko jeden dzień i dzisiaj jest poranek.
Okej, to, okej, to nie ma tragedii, nie ma.
To jeszcze jest okej całkiem.
Nie ma tragedii.
Jest okej. <laughs>
<laughs> Inspekcja.
Tak. Jak jeszcze ludzie się od nas nie odsuwają, to jest okej.
Tak. O, no witają w Argentynie.
<laughs> Nie no, żartujemy oczywiście. Wiecie, na lotniskach też się można umyć, pamiętajcie o tym. Ja nie, ja nieraz miałem tak, ja nieraz, no parę razy mi się zdarzyło, że nawet tym wężem, co jest przy kiblu, to tak się na szybko trzeba było opłukać.
No, zęby to wiadomo, no nie? No tak.
Jak się chce, to się da.
Pewnie.
Jakie mamy plany? Żadne. Nie mamy kompletnie nic ustalone ee, na Buenos Aires, co zobaczyć. Jesteśmy tylko umówieni z takim moim kolegą z Tajlandii, który tutaj mieszka, ma swoją salkę.
Ale zwolniliśmy tempo na chwilkę, bo my mamy jeszcze, znaczy ja mam troszkę innych rzeczy jeszcze do zrobienia i potrzebuję trochę posiedzieć przy kompie.
No. Tak. Ale ogólnie super, bardzo się cieszę. Zawsze chciałem przyjechać do Buenos Aires.
Ja też.
Mamy jeszcze dwa fajne punkty tutaj na mapie do, do odwiedzenia. Także Argentyna będzie ciekawa. Co, może pójdziemy na kawkę? I się umyć.
No, dobra.
I myć zęby. Dobra, koniec tego odcinka. Pokażę wam jeszcze tylko, jak się urządziliśmy w naszym nowym mieszkanku, e, które mamy na parę dni z Airbnb. Elegancka łazienka z wanną. No czekajcie, odwrócę. Taka mała kuchnia tutaj jest, ale wystarczy, bo powiem wam, że jedzenie w Argentynie jest drogie, także pewnie będziemy jadać większość w domu. Tu jest Ala, nie wiem, czy poznajecie.
To ja.
To, to Ala, tu tak, tu mamy dwa łóżka osobne, bo my nie jesteśmy parą, my tylko robimy to dla internetu i dla lajków, pamiętajcie, dla zasięgów.
Dla zasięgu. Dla, no.
Tak, ale śpimy osobno cały czas. No i mamy balkonik z takim widokiem. A najlepsze jest to, że mamy dwa baseny. Znaczy to ogólnie do tego budynku są dwa baseny, ale są.
Także naprawdę bardzo fajnie. Jakaś parada idzie akurat naszą ulicą. E, no. A wiecie, co jest najlepsze? Że za to mieszkanie za trzy dni zapłaciliśmy osiemset pięćdziesiąt złotych i to wcale, to, to jest jakieś sto pięćdziesiąt złotych chyba więcej, niż byśmy zapłacili za hostel, za dwa, za dwie noce w hostelu. Także jak będziecie wybierać się do Argentyny, naprawdę sprawdźcie Airbnb, bo Booking tutaj jest drogi. Ogólnie, ogólnie taki pierwszy dzień, jak tutaj już jesteśmy, to Argentyna tania nie będzie. Ale grają. Kurczę, szkoda, że od nas nie widać z balkonu. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Zapraszamy na serię. Czekajcie, wejdę może tutaj. Zapraszamy na kolejną serię, którą będzie te-, teraz Ameryka Południowa. W ciągu trzech tygodni jesteśmy już na czwartym kontynencie. <laughs> Za niedługo nam się skończy świat. No, pamiętajcie o subskrypcji, lecimy z kanałem do góry, żeby zwiększyć jego zasięgi. Pozdrawiamy. Jeszcze na koniec, nagrywam się akurat, robię trening. Eee, jest taka sprawa. Wraz z dziewczynami, które mają swoje biuro podróży i organizują wyjazdy w różne krańce świata, czyli Polki w podróży, organizujemy dla Was wyjazd na Phuket, czyli do mojego domu, gdzie będę Waszym przewodnikiem, będę spędzał z Wami czas, jeździł z Wami na wycieczki, na imprezy i tak dalej, i tak dalej. E, będzie to w dwóch ostatnich tygodniach lutego, także na dole znajdziecie wszystkie szczegóły. Zapraszam serdecznie, będzie to na pewno bardzo fajny czas. E, jest to pierwsza edycja, mam nadzieję, że będzie ich więcej. To wszystko zależy od tego, ile osób będzie chętnych. Także zapraszam do spędzenia wakacji z wojownikiem. Pozdrawiam serdecznie, do następnego, kolejny odcinek Argentyna.